Mateusz Grudziński jest z nami po meczu z Arką Gdynia. Mateusz, porażka dosyć bolesna, bo te okoliczności, końcówka, doliczony czas, długa weryfikacja przez sędziów na warze. Co po takim meczu, po takim, po takiej porażce czuje zawodnik?
Dobry wieczór. Ciężko mi uwierzyć przede wszystkim, że y, nawet, że nie w tym meczu nie mamy jednego punktu, tylko że y, nie zgarniamy pełnej puli, bo z przebiegu tego spotkania jestem pewien, że byliśmy drużyną zdecydowanie lepszą. Moim zdaniem mogliśmy zamknąć ten mecz w siedemdziesiątej, w osiemdziesiątej minucie. Być może trochę jesteśmy sami sobie tego winni po prostu, że nie wykorzystaliśmy tego, co mieliśmy, aczkolwiek mógłbym podważyć troszeczkę te, tego karnego. Gdzieś tam widziałem tę sytuację dobrze, widziałem, że Florianowi ta piłka odbiła się najpierw od nogi. Ciężko mi też uwierzyć, że, że w tej sytuacji został podyktowany rzut karny. No wiadomo, jest straszna gorycz po tym meczu, że tak powiem.
Szukając pozytywów, twoje trafienie, taka piłka sytuacyjna, intuicyjne uderzenie, jak byś opisał tego gola?
Troszeczkę przypadku, ale dobra piłka Bendy, więc akurat byłem tam, gdzie miałem być i, i jest bramka z tego. No szkoda właśnie, że też tak szybko udało się wyrównać Arce, nie? Że gdzieś nie przypilnowaliśmy tego lepiej, że może delikatne jakieś rozkojarzenie, no bo ostatnie te mecze gdzieś tam udawało nam się grać na zero z tyłu, gdzieś bardzo dobrze to funkcjonowało. Dzisiaj niestety trochę gorzej. Aczkolwiek no bardzo cieszę się z tej, z tej pierwszej bramki w Miedzi. Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej i że będą dawały punkty przede wszystkim.
Tej radości nie widać po tobie i też pewnie ta przerwa reprezentacyjna, która teraz nas czeka, też z takim poczuciem niedosytu będzie przez was przepracowywana, prawda?
Tak, no jest to słabe bardzo niestety, bo bardzo chcieliśmy ten mecz wygrać, chociażby też ze względu na to, że dwa tygodnie teraz czekamy na kolejne spotkanie. No pozostaje nam tylko bardzo dobrze się przygotować, nie? Trochę te humory będą gorsze na pewno, zdecydowanie gorsze, ale tą złość, tą gorycz musimy przekuć w coś pozytywnego, bo to dopiero początek sezonu, więc tych punktów jest dużo do uzbierania jeszcze.
Dzięki za dzisiaj i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo.